Dobry, dobry.
Dobry, dobry. Jedna wędka już mamy zaciepnięto. To na karpia. A druga szykujemy na żywca, na sandacza lub szczupaka. Szukamy jakieś bombki. Widocznie są, nic nie jest. Przejdź do Michała. Michał! Masz bombka? Proszę mi dać jedna. Pożyczyć.
Tak, siedzimy nad wodą. Nad jeziorem Terlicko. Dzisiaj normalnego filmu nie było, bo nie zmontowałem. Ale jak widzicie, pojawiliśmy się na żywo. I tutaj siedzimy z ekipą czteroosobową. Michał, ptaszek tam jakiś jest na ziemi. Kos. Branie, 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 branie. A nie! To Adik ustawia. Siedzi też Andrzej i Dawid tam gdzieś chodzi i spinninguje. Dawid, a dzisiaj jako? Raczej Dawid. Adik, a dzisiaj jako?
No dzisiaj no, jedna na karpia, druga na żywca, na sandacza lub na szczupaka. Zabierze. Ciekawe co zabierze.
Ja jeszcze nierozłożony, cały Majdan tutaj stoi. A tutaj Michał ma nas trubki zarzucone. Tylko z trubkami to ma troszkę inaczej niż zawsze się łowi. O co chodzi już mówię. Wędki ma do góry. Kołowrotki widzicie zamknięte, poluzowane. Hamulce. I ma takie bombki, żeby żyłki jak najwyżej szły nad dnem, bo tutaj mamy małże na dnie i co zacinał na braniu, to żyłka była ucięta i więc taki wymyślił sposób, że te żyłki niby mają się znajdować nad tymi małżami. A jest ich tutaj dość sporo, naprawdę. Karpie też nam to urywają, przeważnie jak nam pobierze. I zobaczymy, czy jego sposób się dzisiaj sprawdzi. Nad jeziorem parę ludzi siedzi. Tam jakiś gościu obcy, to nie nasz. Zaraz będziemy zarzucać wędki i łowić. Pogoda minus dwa. Elegancko nie wieje, czyli odczuwalna jest dużo większa. Bo jakby wiało, to wiecie jak to jest, nie? Jak jest ciepło, a wieje, to jest zimno. <laughs> Jak jest zimno, a nie wieje, to jest ciepło. Pokaż te karasie.
Zademonstruj tutaj. No. Zarzucaj tam. Zarzucaj, Adik, bo nie ma czasu. A nie zrobiłeś tego na spławik?
Nie. Bo to jest, jest,
Powiem ci, że kiedyś tutaj na spławik właśnie wyciągłem szczupaka, więc...
jest płytko, wiesz.
Płytko. Z brzegu jest płytko, Adik. Muszę wziąć kamerę, żeby nie było, że męczymy zwierzęta. YouTube, TikToki i te inne inaczej to widzą niż my. I rzut po rybę. Adik, ja tam łowię. <laughs> Dobra, mów, żartuję. Dobra, idziemy zobaczyć do Andrzeja. A stary spławikowiec. On tam na pewno se radzi dużo lepiej niż my, chociaż też się dopiero rozwija. Nie, nie? Panowie i panie. Pogoda idealna, pięknie jest. Zrobiło się biało jak na święta. O, Dawid już tu spinninguje, zaraz się dowiemy, czy jakieś rybki mu już biorą. Jak widzicie, transmisja jest na żywo, więc nie ma tych cięć, że te chodzenie wycinam czy coś. No bo jedziemy live. Dawid, siema. I tylko nie mów mi, że nic nie bierze. <laughs> Nie mów mi, że nic nie bierze, a on nic nie bierze. Ani okoń. A ty tylko będziesz dzisiaj spinningował?
Nie. No zaraz Federa.
Ale masz federki te twoje przygotowane na grubo?
Tak.
No mam nadzieję, że pokaże dzisiaj nam klasę.
Mam nadzieję.
Ostatnio go wziąłem na jezioro Chlucin, się zdziwił.
Tak.
Mówi, też była taka pogoda podobna, nie?
No, tylko śniegu nie było.
Śniegu nie było, ale też było zimno i mówi, spodziewał się, nic nie będzie brania.
Tak.
My chyba tam z dwadzieścia karpi wyciągli.
No, tak lekko.
Ale tego filmu jeszcze nie mam zmontowanego. Idziemy do Andrzeja. Andrzej już czwarty raz się przeprowadza, szuka cały czas, szuka. Też ma fajne stanowisko. Taki cypelek sobie wybrał. Dzień dobry, Andrzeju.
A mówiłem, że tu będą motyle, Domin. Ja wziąłem na motyle, a tu śnieg pada. Domin.
Ale kosy latają, widziałem ptaszki.
No to właśnie idę na jednego, bo coś złapać trzeba.
Powiedz mi, czemu tak zmieniasz? Tam miałeś koło nas siedzieć, teraz zaś miałeś tu siedzieć, zaś tu siedzieć.
Bo wy jak siadacie, to tak, żebym nic nie złapał. A tu i tak nic nie złapię, więc co to? Nie ma miejsca. Domin się rozłożył z Adikiem.
Słuchaj, ale ty masz takie nastawienie, nic nie złapie, nic nie złapie, ja nie wiem.
Ja złapię, patrz jaka zatoczka piękna. Piękna. Popatrz, tutaj ja widziałem już dwa karpie. One tam już są, czekają na mnie. No, piękna zatoczka, piękna.
No to ja mam nadzieję, że pokażesz piękne ryby. Długo się będziesz rozwijał.
No nie, dwie godziny tak, no dwie i pół mamy być na rybach, to z dwie godziny się będę rozwijał. <laughs> Będzie dobrze.
A dzisiaj nastawienie na spławiki?
Nie.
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 Andrzej spławikowiec, nie na spławiki?
Dzisiaj, dzisiaj z gruntu. Nie, bo zawsze mnie na gruncie wywalacie, a ja ze spławikami.
Mm.
A poza tym tu jest płytkie jezioro, to nie dałoby rady.
Ja nie wiem, co, czemu wy mówicie, że tu jest płytkie, jak tu jest po trzy cztery metry od pięć metrów od brzegu.
No.
To tak się zdaje nam tutaj z brzegu, bo patrzcie, tu z brzegu wygląda, że jakby było płytko, nie? Tylko że potem jest taki nagły spad. I na tym spadzie właśnie najczęściej ucinamy te ryby.
I zazwyczaj ten nagły spad to jest Andrzej, czyli spada na same dno. <laughs>
Andrzej, gdzieś ty był, chłopie, pisze ci jeden z komentujących. Andrzej pracuje na sześć etatów, to już wam, wam wytłumaczę. I on czasami w niedzielę ma tylko wolne, dlatego z nami jedzie.
Ty powiedz prawdę lepiej, co? Powiedz.
No mów, no jedziesz na żywo.
Jak na żywo?
Na żywo.
Nie ma. Domin mnie nie chciał brać na ryby. Powiedział, że nie ma sensu. No i tyle, no. Zapytajcie Domina dlaczego.
<laughs> No tak, mówiłem, że ma swój warsztat, to już żeście widzieli, czasami nam auto naprawia. Ma swój warsztat, pracuje też w firmie. Oprócz tego gdzieś tam dorabia, więc tyle czasu ile ma, to sześć razy był w tym roku na rybach. Sprawdzałem przed chwilą jego kartę.
Zobaczycie, kto łapie ryby, a zobaczycie, kto zarabia. Dlatego, że mam fajną kolekcję nowych motorków. I może Domin kiedyś wam to pokaże na filmie. Dlatego pracuję dniami, nocami.
No to mów o tych motorkach, no mów.
No co mam? Simpsona kupiłem, C B R sześćset kupiłem, Hayabusę nowiutką kupiłem, R jeden nową kupiłem, Kawasaki Z siedemset pięćdziesiąt kupiłem, no G S X R sześćset kupiłem.
No i zapytajcie się, czemu Andrzej nie jeździ na ryby jeszcze raz. <laughs>
<laughs> I teraz wiecie, dlaczego nie jeżdżę.
No.
Na wiosnę będą wszystkie odrestaurowane i Domin puści może zdjęcie. Zobaczycie, jaka kolekcja samochodów i motocykli. To mnie interesowało, to chciałem zrobić i do tego dążyłem. Więc dlatego poświęciłem ryby.
Ryby ci to zapamiętają. Żebyś dzisiaj złapał motora starego w tej wodzie jeszcze z świecącą lampą. <laughs> Ten kawał taki był. Słyszałeś ten kawał, nie?
Ale poproszę E T Z dwieście pięćdziesiąt, bo to jest następne moje marzenie. To jeszcze...
Andrzej, słyszałeś ten kawał o tych świecących lampach, nie?
Nie.
No to go szybko wam opowiem. Siedzi dwóch wędkarzy i jeden drugiemu się chwali. Ej, gościu, takiego metrowego okonia ostatnio zapałem. Metrowego okonia, nie? A ten drugi mówi, to jeszcze nic, ja zapałem, jak zacząłem, to wyciągłem motor, taki niemiecki, jeszcze się lampa świeciła, nie? A ten mu gada, ty zgaś tę lampa, bo to jest niemożliwe, żeby niemiecki motor, jeszcze mu się lampa świeciła, nie? A ten mu powiedział, a ty zmierz tego okonia o pół metra. <laughs>
<laughs> Jak wy, wyciągnę E T Z, będę najszczęśliwszym człowiekiem. Nie, no. Moim marzeniem jeszcze to jest jeden motor. E T Z dwieście pięćdziesiąt. I będę spełniony, że tak powiem. Tyle.
No to ty się tu spełniaj, ja tam wracam do Adika, potem jeszcze do ciebie wpadnę. Jak będziesz miał rybę, to wołaj.
Domin, domin, ryba.
<laughs> Już mam rybę. No i już chyba odpowiedziałem wam na pytanie, czemu Andrzej nie jeździ na ryby. To będę was wracał zawsze, kto się będzie pytał w komentarzach do tego filmu. O kurde, bo po bóle zaraz. Wracamy. No mów! Otwórz, otwórz, po pół przyjdę. Jeszcze raz tylko powtórzę, gdzie siedzimy. Jezioro Terlicko, Czechy. Z tego, co się nie mylę, chyba ponad dwieście hektarów. Jezioro, jak widzicie, jeszcze nie zamarznięte, mimo tego, że jest mróz, ale woda jest nagrzana po prostu. Te siedem stopni ma, osiem, więc dlatego jeszcze nie zamarzło. W styczniu prawdopodobnie nie będzie co tu szukać. Adik, zarzuciłeś mi te wędki w końcu. <laughs> Ja tak będę łaził z telefonem, to ja nie połowię dzisiaj. Trzeba chytać, trzeba chytać. Czekaj, bo cię nikt nie słyszy, ani ja, ani widzowie. Ty, ty tak se gadasz do siebie pod nosem i nikt nie wie, co ty mówisz.
Otóż by się ta klasa. A nie jedno, że telefon i gwiazdorzysz.
Ty się nauczyłeś już tego słowa? <laughs>
Nauczyłem się. Nauczyłem się go.
Ja już umiesz powiedzieć gwiazdorzysz, ja?
Nie.
Proszę, troszkę szkoły i
Fajno z telefonem chodzić, nie?
No.
Ja. No pokorze ta klasa.
Ono to Sweet Watch, a jeszcze ten patyczek taki, wiesz?
Ja.
Tak.
No.
Dzióbka. <laughs>
Dobra, zaciepluj te wędki, komplet, jedziemy do domu.
nazbierasz ryby na święta?
No, muszę teściowe coś nazbierać.
Już, już motam w wiaderku.
Wiaderko już mam.
Jednak co jak co, ale Adik nie boi się tak żony jak teściowej. Tyle wam muszę, widzowie, powiedzieć.
To jest racja.
<laughs>
Gdyby nie ta teściowa, to i głodny chodzę.
O.
No, nie, żarty żartami.
A podsypałeś tam coś jakieś tylko, czy to tak rzut tylko, żeby...
No mnie się, mnie się nie martw.
Aha.
Fajne taktyki.
To, to jest inna taktyka dzisiaj.
No tak, widzowie, to tak tytułem wstępu było tyle. Ja tutaj muszę się przemieścić do moich kij i wyciągnąć kamerę i już zacząć nagrywać film na następne niedzielę. Dzisiaj na żywo, dlatego skoczyliśmy na chwilkę, żeby wam powiedzieć, że filmu nie zmontowałem w tym tygodniu żadnego i na przyszły tydzień już będzie gotowy następny odcinek. Potem będziemy już wchodzić z tymi, tak chciałem, żeby to były grubsze filmy, bo była ta wycieczka nad rzekę Inn. Staraliśmy się jak mogliśmy, ale troszeczkę nam ryby tam nie brały. Oczywiście przygoda cała będzie nagrana, raczej jest nagrana. Wszystko będzie zmontowane, ale nie poszło to troszkę po mojej myśli, ale nie zawsze możemy za ryby odpowiadać. Potem jeszcze zawody, co były od Marcina świętej pamięci. dwudziestego grudnia właśnie kolejna rocznica się zbliża, więc te zawody będą też w dwóch czy trzech częściach, bo tego materiału tam mamy z każdego dnia naszykowane na odcinek, więc tego trochę będzie i parę filmów zostawionych na te zimowe, styczniowe dni i luty, więc będą się pojawiać filmy. Może się tak zdarzyć, że na przykład przed jakimiś seriami będzie niedziela bez filmu. I jeżeli będziemy na rybach, postaram się zrobić jakiegoś właśnie na żywo live'a. Ale to chciałem wam tylko powiedzieć tyle, że widzimy się. Jeżeli chodzi o ryby, to dopiero zaczynamy, więc co mam wam powiedzieć? Jeszcze nic nie titało. Ale jak coś będzie, nie? Dzisiaj złapane, to rzucę na naszego Facebooka Mały Rekin Wędkarstwo. Ci, co jeszcze tam nas nie obserwują, to zapraszamy. Ci, co mają Facebooka, i tam wrzucimy zdjęcia z dzisiejszej zasiadki, jeżeli chodzi o ryby, ok? To wtedy zobaczycie, czy coś brało. Ja się żegnam z tego pięknego jeziora. Jezioro Terlicko. Wędki rzucone na sandacze, wędki rzucone na karpie, więc może coś się przydarzy. Michał, pożegnaj się z widzami. Pa, pa.